Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Sponsorem programu jest Mio. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku obchody sto pierwszej rocznicy istnienia Moto Guzzi w Polmotorze. Lech Wangin zaprasza do strefy custom na Warsaw Motorcycle Show. Zwycięzcy licytacji na rzecz WOŚP odbierają Indiana. Jak ktokolwiek jeździ na motocyklu Moto Guzzi, to musi wiedzieć jedno. Na pewno musi wiedzieć jedno, że jest Jacek i jego kochany Polmotor. To jest taka sytuacja, że gdziekolwiek ludzie nie kupią, czy skąd sprowadzą motocykl, to prędzej czy później trafią do ciebie. Jak ty, chłopie, to robisz, że oni cię tak kochają?
To znaczy to moim zdaniem wynika z tego, że jest to wielka taka ogólna miłość do, do ludzi, do motocykli i temu tak do siebie lgniemy.
No wiesz, oddałeś się pewnej marce, czyli Moto Guzzi już wiele, wiele lat temu i ty byłeś człowiekiem, który pierwszy na rynku polskim pokazał ten motocykl i sprzedawał te motocykle. To były zamierzchłe czasy, choć nie aż tak dawne. Natomiast w zeszłym roku organizowałeś stulecie firmy Moto Guzzi. No nie było mnie na nim, ubolewam strasznie, ale wiesz, pandemię, nie pandemię, staraliśmy się jakoś uciekać. Natomiast w tym roku jest sto pierwsza rocznica urodzin tego motocykla.
No właśnie, wchodzimy w nowe stulecie z ogromną nadzieją, że będzie bardzo owocne, że motocykle przetrwają, że ludzie przetrwają, że będziemy robić to, co lubimy najbardziej, czyli żyć pasją. Życie bez pasji jest bez sensu.
Wiesz, to co powiedziałem na temat tego, że wszyscy i tak do ciebie kiedyś przyjadą, nie wynika z tego, że przyjeżdżają, bo się zepsuły. Mam na myśli Moto Guzzi, tylko przyjeżdżają do ciebie serwisować motocykl, co jest bardzo słuszną koncepcją, bo kto jak kto, ale gdzieś tak w połówce tego palca te motocykle u ciebie siedzą. Wiesz, fajne jest to, że w firmie stoją i zabytki, bardzo piękne, które uwielbiam. Zresztą sam mam Cardellino tu przy okazji dzięki Patina Deluxe za kupę pracy włożonej w to, żeby ten motocykl wyglądał jak wygląda. No, to tak, tak mniej więcej działa. I chciałem mieć Moto Guzzi, no może nie najnowsze, bo ma już swoje lata, ale, ale Moto Guzzi jest czymś, co zawsze kojarzy mi się z takim włoskim smakiem wykonania. Wszystkie elementy, które są zamontowane, są takie, wiesz, wysmakowane. To rureczka olejowa, tutaj kraniczek, to wszystko jest piękne.
Wynika to z włoskiej fantazji, z włoskiej, z włoskiej szkoły w ogóle produkowania motocykli, bo to jest nie tylko pojazd użytkowy, ale to jest pasja, to jest piękno. Włochy są piękne, Włoszki są piękne, dlatego motocykle też. Tam wszystko jest piękne.
To jeszcze tak kiedyś e, wspominałeś o jednej bardzo fajnej rzeczy, a przyjeżdżają kolejni goście, bo tutaj nie ma zmiłuj, tu będzie mnóstwo ludzi. E, chciałem ci powiedzieć, że o, o Moto Guzzi mówiło się, że powstało w górach i ludzie, którzy je konstruowali i konstruują do dzisiaj, poświęcają bardzo wiele uwagi temu, jak one chodzą po zakrętach. To muszą być dopracowane pod tym kątem jednostki.
Mandello del Lario, wioska w Alpach, wiadomo, nad jeziorem. No i tam wszystkie drogi są kręte i nie może być inaczej. Motocykle muszą dać radę, czyli mają tak skonstruowaną ramę, kąt główki ramy, żeby po tych zakrętach po prostu to latało. Silniki, skrzynia biegów, moment silnika powoduje, że te motocykle po prostu są u siebie. No i dzięki temu one po prostu tam żyją, tak? Moto Guzzi produkowało zawsze, zawsze motocykle pod kątem własnego rynku. Tam nie było komerchy, że trzeba tego zrobić dużo. Nie, trzeba było zrobić dobrze, użyć najlepszych podzespołów, najlepszych komponentów, no i przede wszystkim głowy. Trzeba użyć głowy, żeby wiedzieć, jak ten motocykl skonstruować, żeby on na tych serpentynach jeździł i dawał ludziom radość. I po dzień dzisiejszy, i od stu lat tak naprawdę, bo już sto lat temu te motocykle jeździły wspaniale i cały czas mają tą wspólną cechę, że one po prostu po winklach chodzą jak zaczarowane. To jest właśnie czar tej marki.
Wiesz, kiedyś mieliśmy taką sytuację na torze w Łężu, stały trzy motocykle, nie pamiętam już modeli, było Moto Guzzi, były dwa motocykle innej marki i przychodziła grupka młodych ludzi, tak sobie tuptali, tuptali i ja tak z ciekawości zapytałem, który z nich najbardziej wam się podoba? Młode dzieciaki. Ten. Pokazały Moto Guzzi. O czymś to świadczy. Coś jest w tych motocyklach, że są piękne, inne, no nie tylko ze względu na układ cylindrów. Jest to naprawdę cacko. Dobrze, to teraz słówko na temat przyszłości, bo za rok pewnie się spotkamy, będzie sto druga rocznica. Czy firma Moto Guzzi przygotowuje jakieś nowości?
Yy, tak, w, w tym roku wchodzi nowy model motocykla z silnikiem litrowym, yy, zasadniczo idący w trend turystyki motocyklowej, bo jakby to jest zawsze w D N A tej fabryce, że tam poza tym, że motocykl ma być codziennym kumplem, ale też ma służyć ludziom do jeżdżenia, do turystyki. Więc wchodzą nowe modele. No jest szansa, że mimo jakby trudnych czasów to fabryka da radę. No zawsze dawali radę, więc dlaczego teraz mieliby nie dać? Jesteśmy pełni optymizmu i życzymy fabryce w tym pięknym dniu kolejnych stu albo i nawet trzystu lat istnienia.
Oby. E, jeszcze słowo na temat motocykli, które zbierasz, bo zbierasz też Moto Guzzi. E, są za nami takie motocykle, które nie pojawiły się nigdy na rynku europejskim. Jest jedna ślicznotka, która poszła tylko i wyłącznie na Stany.
Stoi za nami motocykl, który został wyprodukowany w ilości dwustu sztuk. Seria limitowana, przepiękna, tylko i wyłącznie do kupienia w Stanach, ale tak naprawdę jak człowiek się trochę rozejrzy i chce mieć coś niezwykłego, to do tych Stanów nie jest aż tak daleko, żeby się nie poświęcić, nie pojechać, nie kupić i nie wrócić, że tak powiem, żartem na kołach. No mamy taką, jesteśmy bardzo dumni.
Wszystkim, wszystkim życzymy, żeby, żeby właśnie się pasja rozwijała w poszukiwaniu rzeczy niezwykłych. No to jest taki właśnie przypadek.
Pamiętajcie, ratujcie też zabytki, swoje piękne stare Moto Guzzi, jak Airone czy inne piękne sprzęty, ratujcie je, bo te konstrukcje jeszcze przez wiele, wiele lat będą robiły wrażenie. Ja kiedy siadam przed moim Cardellino, to doznaję takiego uczucia nieprawdopodobnego, które sprawia, że chciałbym podejść i pogłaskać tego prześlicznie wyprofilowanego i zrobionego diabełka na dwóch kółkach. Jacek, życzę ci z kolei ja, żeby przynajmniej jeszcze ze sto lat Polmotor istniał, żeby ludzie do ciebie przyjeżdżali. No i żeby za każdym razem, kiedy się tu pojawiają, na twój widok mieli uśmiechnięte twarze, bo to jest fajny klimat.
Ja myślę, że dzięki twojej osobie, twoim programom, w takim wsparciu kumplowskim przetrwamy <laughs> jeszcze sto, może więcej i gratuluję ci przepięknego Cardellino. Powiem wam jeszcze w tajemnicy, że też mam Cardellino. Każdemu życzę.
Jak mógłby nie mieć. Dzięki wielkie, Jacku.
Dziękuję ci bardzo.
Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Sponsorem programu jest Mio. Powiem tak, jak ten człowiek się pojawia, to wiadomo, że będzie coś na temat customów, no bo w końcu, Lechu, jesteś ikoną w tej branży.
No tak mówią.
Wiesz, bardzo wiele firm, które startowało, które próbowało znaleźć się w tym świecie customów, dzięki tobie pojawiło się na szerszym rynku. No bo twój, twoje czasopismo pokazuje takich ludzi, nie tylko tych starych zawodowców, którzy robią motocykle od lat, ale też nowych ludzi.
To prawda, że zadziałaliśmy jak katalizator w swoim czasie, kiedy robiliśmy Custom Festival. Po kilku edycjach on już się stał, dwóch czy trzech stał się już imprezą międzynarodową. A w zasadzie do dziewiętnastego roku mieliśmy Mistrzostwa Polski motocykli customowych, które, jak mówiłem, miały charakter międzynarodowy nie tylko z, z nazwy, ale też i faktycznie, bo chociażby taka ekipa z Litwy dwa czy trzy razy pod rząd zgarnęła tutaj główną nagrodę. Zresztą zawsze przywozili bardzo fajne sprzęty. Sami też byli niezłymi oryginałami, bo w tym, w tym zawodzie jest tak, że nie tylko maszyny są ciekawe, ale chyba bardziej nawet jeszcze są ciekawsi ludzie, którzy to wszystko robią. No i teraz po przerwie spowodowanej COVID, pandemią i po pandemicznym całym tym zawale, który w zasadzie jeszcze można powiedzieć trwa, yy, odbudowujemy to. Także
No właśnie, ale spodziewam się, że teraz na tej wystawie, która odbędzie się w Centrum Ptak, pojawią się motocykle, ale też masz jakieś zaproszenia dla tych ludzi.
yy, oczywiście, to znaczy to jest tak, że myśmy już działamy tutaj yy, wspólnie z, znaczy z gospodarzem całej imprezy, czyli z Ptakiem i z Małym, który dzięki swoim rozlicznym kontaktom bardzo dobrą robotę propagandową wykonuje, więc już mimo tego, że wzięliśmy się za organizację całej imprezy raptem będzie chyba tydzień, może półtora temu, to już pierwsze zgłoszenia spływają i można powiedzieć, że na pewno będzie ciekawie. No i z tego miejsca zapraszam wszystkich, którzy są w temacie, a jeszcze o tym nie myśleli, żeby się zgłaszali do nas na, na adres redakcja małpa custom press kropka p l. I my wtedy w odpowiedzi, jeżeli napiszą do nas maila z chęcią uczestnictwa w imprezie, to znaczy w sensie takim, że wystawienia motocykla bądź kilku do konkursu, to w odpowiedzi otrzymają od nas regulamin, formularze zgłoszeniowe, które trzeba wypełnić, no i czekamy w Ptaku.
Przybywajcie zatem, ale mam do ciebie takie pytanie. Jakie koszta ponosi taka osoba, która chce wystawić swój motocykl?
No więc właśnie w tym roku ze względu na to, co już mówiłem, czyli że jakby próbujemy tutaj się odradzać z popiołów, nie ponosi żadnych, to znaczy nie mam, nie, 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 w tym roku nie ma czegoś takiego jak wpisowe.
No to jest bardzo fajna sprawa, tym bardziej fajna dla tych firm, które jeszcze nie są, delikatnie mówiąc, obrosłe w piórka i nie mają takich możliwości finansowych, żeby wystawić się na tak w końcu szacownej imprezie. Dobrze, mówiłeś, że już kilka motocykli się pojawiło, kilka firm ma ochotę się wystawić. Jak sądzisz, czy ten odzew na twoje hasło będzie tak mocarny, że ludzie przybędą potężną rzeszą?
Chodzi ci w tym momencie o publiczność, czy o...
Nie, chodzi mi o wystawców, publiczność to pewnie będzie.
No, będąc realistą, nie spodziewam się tego, że wrócimy od razu do frekwencji takiej, jak mieliśmy do tej pory, a mieliśmy od pięćdziesięciu do w porywach siedemdziesięciu motocykli, co jest bardzo dużą liczbą, bo jeżeli się prześledzi chociażby historię customowych mistrzostw świata, To tam jak było sto dwadzieścia, to był maks. Gdzie to są Mistrzostwa Świata, a my mówimy w końcu o imprezie polskiej. Więc liczba między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt to, to uważam jest bardzo, do, bardzo dobra. W tym roku no, no nie sądzę, żeby była mm, aż tak duża ilość ze względu no, na, na wiele czynników. Natomiast ja myślę, że to będzie edycja tej imprezy przełomowa. To znaczy, jeżeli nam się w tym roku uda, a wszystko wskazuje na to, że tak będzie, powiem nawet tak, że ci, którzy nie byli jeszcze na Custom Festiwalu bądź, bądź na P C S-ie, czyli Polish Custom Show, bo od, od dziewiętnastego roku tak się ta impreza nazywa, a z, i znają ją tylko z relacji, to nie sądzę, żeby wychwycili jakąś różnicę w porównaniu z tym, co się zadzieje w tym roku. Dlatego, że większość atrakcji, które były do tej pory wypracowane przez lata, już nam się rysuje, że również będą. Także zapraszam, bo na pewno będzie na czym oko zawiesić.
Siedzisz w tej branży od lat. Customing motocykli to kiedyś wyglądał, jak sam wspomniałeś, polegał właściwie na tym, że ktoś tam wsadził siedzenie inne, wysunął przedni widelec, pociął trochę ramę i uważał, że już jest wielkim customerem. Natomiast no teraz sytuacja się zmieniła o tyle, że tak jak powiedziałeś, to już zaczyna być bardzo profesjonalna robota.
Przede wszystkim kiedyś to było tak, że ludzie brali się za robotę, nie mając za bardzo pojęcia na temat materii. Natomiast w tej chwili to jest tak, że co też jest jakby świadectwem tego, że my mentalnie też już jesteśmy na zachodzie, nie na wschodzie, że po prostu to się specjalizuje, to znaczy dzisiaj już jest coraz mniej ludzi takich, którzy powiedzmy, jeżeli on buduje motocykl, to zajmuje się i silnikiem, i elektryką, i blacharką, i lakiernictwem, i wszystkim naraz. I efekt tego jest taki, że te motocykle mają, jak mawiał kiedyś Himilsbach, efekt baśniowy w sobie, czyli nigdy nie działają. To dzisiaj nie. Dzisiaj ktoś, powiedzmy, jest dobry w jakimś temacie i na tym temacie się skupia, resztę robi ile może, ale ma tą świadomość tego, ile może, ile nie może, w związku z tym szuka kooperantów i efekt tego jest taki, że te motocykle są naprawdę na wysokim poziomie i zupełnie nie mamy się czego wstydzić.
Na zakończenie jeszcze pytanie dotyczące e, części stokowych. Ja rozumiem, że bardziej doceniane przez jury jest to, kiedy motocykl ma jak najwięcej części robionych ręcznie, dorabianych do tego modelu, bo to nie jest trudne przelecieć katalog na przykład Harley'a, wygrzebać ileś tam dodatków i stworzyć coś. To nie do końca jest customing, to jest po prostu ubieranie motocykla. Natomiast jeżeli wiele części jest ręcznie robionych specjalnie do tego projektu, to chyba to ma większą wartość.
Oczywiście jak najbardziej, ale to też trzeba wiedzieć o tym, że tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim jest zmysł taki estetyczny, bo można na przykład, znam takie przypadki, ale nie będę wymieniał, bo nie ma to sensu, ale chodzi o co? Są ludzie tacy, którzy mają doskonale opanowane rzemiosło w ręku i wiedzę, ale właśnie nie mają czegoś takiego, co, czego się na przykład można nauczyć na A S P, albo można mieć to dane z góry przez stwórcę. Czyli zmysł artystyczny, że na przykład wiadomo, że tak jak robisz zdjęcia, to wiadomo o tym takim trójpodziale, gdzie, jak to, co ma być skadrowane. Niektórzy to wiedzą, bo po prostu wiedzą, inni się nauczyli, a są tacy, którzy tego nie wiedzą. I to samo jest w customizingu. Można być świetnym rzemieślnikiem, znać się na mechanice, umieć naprawić silnik i ten motocykl rzeczywiście będzie działał i będzie doskonały, ale nie będzie zdobywał na żadnym konkursie czołowych miejsc, bo on po prostu nie, no nie trzyma tej optyki. I takiemu człowiekowi, który, któremu właśnie brakuje tej, tej ostatniej kropki nad i, jest trudno to wytłumaczyć.
Ja zawsze, Lechu, ja zawsze mówiłem, że zrobiony porządnie motocykl to jest rzeźba w metalu. Jak się przyglądam tym konstrukcjom, mówię, ktoś po prostu ma ten artystyczny zmysł, albo tak powiedziałeś, ma gdzieś tam z góry odpowiednie predyspozycje do tego, żeby tworzyć taki sprzęt i to jest fajne. Dobrze, to na zakończenie przypominamy o tym, że zgłaszajcie się tutaj, tu jest adres mailowy, odzywajcie się, spróbujcie, może właśnie Lech powie, nadajesz się człowieku i twój pojazd powinien stanąć na tej wystawie. Przypomnijmy jeszcze raz datę na zakończenie.
Pierwszy, trzeci kwietnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i jeszcze chciałem powiedzieć tak, żeby się ludzie nie bali zgłaszać, bo nawet jeżeli ta maszyna, nie, powiedzmy sobie, no, polegnie w tych, w tych, w tym pojedynku, tak to nazwijmy, no to warto, obserwując konkurentów, wiedzieć, gdzie się chce dążyć.
A można się wiele nauczyć.
Więc dlatego właśnie warto, nie warto się bać.
Dokładnie, dzięki ci wielkie.
Dziękuję również.
Powiem tak, nic tak nie cieszy jak finał akcji, która miała cel charytatywny. Wszystkie pieniądze z tego pięknego motocykla przejdą na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Aukcja trwała, aukcja była bardzo dynamiczna, działo się tam naprawdę bardzo, bardzo wiele, podbijana była cena. Mieliśmy wszyscy obawy, że nie znajdzie się firma, która zrobi ten ostatni strzał, no ale on się w końcu pojawił. Jak walczyliście? Czy do ostatniej sekundy naciskaliście podbij?
Właśnie do, dokładnie tak było. Czekaliśmy troszeczkę tak taktycznie na ostatnią minutę. Oczywiście całą akcję obserwowaliśmy bardzo bacznie. Mieliśmy jakiś swój limit wewnętrzny ustalony, tak, taki limit budżetu domowego powiedzmy. I udało się tak naprawdę jednym, jednym kliknięciem, że tak powiem. Także cieszymy się bardzo, że, że się udało, bo zaciekle widać było, że ta aukcja bardzo w górę szła i było duże bardzo zainteresowanie.
A powiedz mi, czy kto klikał, a kto ustawiał cenę?
Szefem akcji była Asia, a ja tylko zatwierdziłem skinieniem, że klikać.
No, to ważny głos. Słuchaj, jesteś dumny, bo akcja zakończyła się sukcesem. Cena została wylicytowana bardzo przyzwoita.
Super, dla nas super, ludzie bardzo fajni. Też nam zależy, żeby do społeczności Indiana wchodzą fajni ludzie zazwyczaj. I Asia z mężem są, myślę, takimi osobami. Na pewno będą zadowoleni, ponieważ z tego co wiemy, dotychczas śmigali sto dwudziestami piątkami, jeśli mnie pamięć nie myli, także no przeskok tu będzie mocny, konkretny.
Dobrze, a macie prawko na motocykl?
Można powiedzieć, że w trakcie tutaj wydelegowałam mojego męża Alberta, żeby był pierwszy w domu. No nie mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że mamy duże doświadczenie jako motocykliści. Ja mam pewnie kilka tysięcy kilometrów na swoim, że tak powiem, liczniku, więc no nie jest jakoś dużo. Natomiast no, jesteśmy chętni, żeby się nauczyć. Z dużym respektem podchodzimy do, do motocykli, także całą trójką myślę, że będziemy go używać. Marcin, Mar- Marcin z naszej trójki to, to Marcin z naszej rodziny metisowej ma prawo jazdy, także niewykluczone, że on pierwszy wyjedzie tym motocyklem z salonu.
No właśnie, wyjedzie z salonu. E, przypominam, że tego nie było w aukcji, ale to jest taki prezent dodatkowy od firmy Mio. To jest kamera e, M siedemset sześćdziesiąt D. Świetnie na, nagrywa w nocy, robi naprawdę genialne rzeczy, nagrywa z przodu i z tyłu motocykla, rejestruje waszą pozycję, także ja kiedyś znalazłem dzięki tylnej kamerze pewną rzecz, która mi odpadła od motocykla, bo sprawdziłem w tylnej kamerze, jak ona leci, zobaczyłem na G P S-ie, gdzie to było i znalazłem rzecz, co prawda rozjechaną przez tir, ale to jak inna bajka. Słuchajcie, szykuje się zlot klubu First Poland. Czy na tym zlocie widzisz naszych nowych przyjaciół?
Oczywiście, tak jak deklarowaliśmy w czasie finału, serdecznie zapraszamy Asię i męża na zlot. Zlot odbędzie się w Mrągowie piętnastego lipca. Przy tej okazji chciałem podziękować firmie Speedfloor, która przygotowała też taką niespodziankę, matę pod motocykl. Myślę, że będzie pasował do garażu.
Piękna mata, oznaczenia klubu waszego, oznaczenie Indiana, oznaczenie też no, wszystkich możliwych związanych z wośpem klimatów. Słuchajcie, czy on będzie stał gdzieś w jakimś honorowym miejscu u was w firmie?
To znaczy będzie na pewno naszą maskotką, jakkolwiek to zabrzmi, na taki motor o takim silniku. I wydaje mi się, że, że, że nie będzie, nie będzie tylko stać, będziemy się starać go używać. Wydaje mi się, że pozwoli nam dojechać do kolejnych dużych projektów, także cieszymy się, że, że będzie z nami ten motor teraz.
E, no dobrze, a jak będziecie dzielili, kto kiedy będzie na nim jeździł? Czy będzie bitwa, czy zrobicie zapisy?
My w Metis Polska się dogadujemy, w związku z czym to będzie po prostu losowanko i, i, i już. No ale oczywiście jak Aśka z Albertem będą jeździć, to losowania nie będzie, więc jesteśmy skazani na nich.
No właśnie, tak to bywa z hierarchiami w firmie. Proszę Państwa, szczęśliwy koniec akcji, motocykl już jest, ma swoich właścicieli, dumnych właścicieli, którzy będą sławili po pierwsze markę Indian, po drugie klub.
Mogę, Olek, jeszcze na zakończenie?
wielkiej zacności. No wal!
Bardzo serdecznie chciałem podziękować przede wszystkim społeczności motocyklowej, bo naprawdę ta akcja wywołała wielki szum w sieci, nie tylko w Polsce, ale w Europie. Szczególnie chciałem również podziękować wszystkim naszym memberom I M R G First Poland. Są tutaj z nami Mamba, Stanley, Brat, Jędruś, Jack, Alien. Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Beduina nie ma, bo jest w Daytonie obecnie. Bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że to nie była ostatnia rzecz, którą I M R G First Poland zrobił dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
I to się chwali. Tak to właśnie się kończy. Dzięki wielkie wszystkim.